Mistrzowie Nowej Energii. Inspiracje na czas przemiany. Adamus Saint Germain w przekazie Geoffreya i Lindy Hoppe. Wyjaśnienie symbolu na okładce. Pik to odwrócone serce, czy raczej serce to odwrócony pik. Serce skierowane w dół oznacza zstąpienie ducha w materię, jego zstąpienie na ziemię w formę biologiczną. Pik z kolei oznacza wstąpienie, wzniesienie. W tym symbolu są one ze sobą połączone. Macie już za sobą doświadczenie zstąpienia na ziemię, teraz zaś doświadczacie wstąpienia, wzniesienia. Stąd oba kształty. Pełne inspiracji spojrzenie, które prowokuje i przyspiesza ewolucję świadomości. Przekazy Adamusa Saint Germain uważane są za jedną z najistotniejszych źródeł oświecającej mądrości dla naszego zmieniającego się świata oraz dla ludzi, którzy pragną żyć i pracować w nowej świadomości. Książka to niezwykły opis mistrzostwa nowej energii, życia w harmonii z zewnętrzną boskością, zgodnie z naszym prawdziwym przeznaczeniem. Przyszło nam żyć w niezwykłych czasach zmian, ogromnych możliwości, ale równocześnie wielkich wyzwań. Jak radzić sobie z co prawda sprawdzonymi, ale często ograniczającymi sposobami myślenia i działania? Jak przezwyciężyć własne podświadome blokady, rodzinne kłopoty i problemy społeczne? Jakie są nowe wartości, cele i ścieżki? Mistrz Adamus Saint Germain kieruje swoje głębokie słowa do wszystkich poszukujących prawdziwego wglądu oraz praktycznych porad ze świata ducha, aby otworzyć swoje życie na nową świadomość. Wskazówki Saint-Germaina w przekazie Geoffreya i Lindy Hoppe skłaniają do wzięcia odpowiedzialności za swoje życie oraz kształtowania własnej rzeczywistości, kierując się pełnią wewnętrznej mądrości i światła.
Część pierwsza. Jak powstała ta książka? Nowa energia. Wczesną wiosną w 2007 roku w stolicy Holandii w Amsterdamie Adamus Saint Germain, wzniesiony mistrz o długiej i barwnej historii, zwołał grupę mistrzów oraz nauczycieli nowej energii. W swoim otwierającym przekazie za pośrednictwem Geoffreya Hoppe wyjawił, że celem tego specjalnego zgromadzenia jest napisanie książki. Książka miała być zatytułowana Mistrzowie Nowej Energii i ma być darem mądrości oraz inspiracji dla tych wszystkich, którzy dokonują wyboru wstąpienia w swoje mistrzostwo w czasie wielkich i głębokich przemian na Ziemi. Energia oraz informacje zawarte w tej książce czerpią z mądrości tych, którzy przeszli przez proces stawania się mistrzem nowej energii, przecierając szlak dla pragnących podążyć tą ścieżką. Podczas tego zgromadzenia mistrzów i początkujących mistrzów Adamus Saint Germain zebrał razem kolektywną energię grupy i przekazał ją pod postacią materiału, który, przeradziwszy się w książkę, trzymacie właśnie w dłoniach. Oryginalne nagrania audio przekazów Saint Germaina zostały spisane w formie tekstowej i tylko lekko zredagowane dla poprawy jakości czytania. Nie dokonano żadnych zmian w oryginalnych słowach Adamusa. Niczego do nich nie dodawano. Nowa energia to nowa świadomość ludzkości oraz nowa wibracja dla Ziemi, która pozwala naszym boskim istotom na integrację z ludzką naturą.